Z serwera miały nie być nagrywane odcinki, ale coś tu się dzieje poważnego. Ktoś wbił na serwer. Serwer, coś nazywa się przygoda, ale to nie jest ta przygoda, ta przygoda. Tylko po prostu przed przygodą to jest przygoda. Ale wezmę w domku, to już piszę przed domkiem, no właśnie. Dzisiaj coś ten, chciałby. Jestem tutaj nowy, chcecie mnie poznać? I ja wiem, kto tak pisze. To jest... No właśnie. Możecie napisać w komentarzu, kto to jest. A ja, dobra, idziemy, pójdziemy. To jest mój domek, poglądamy to przygodę, zanim będziemy rozwiązywać tą zagadkę. To zapraszam was na przygodę, muszę zjeść coś do magazynu, zapraszam was. A jak ktoś zostawił tutaj tabliczkę, jest tutaj nowy. A właśnie, to mój dom. A, taki skromny. Taki skromny, skromniuśki. Dużo czasu nie mam. Czy to będzie czy będzie to zmontowane? Nie, to będzie taki stary stylu. Po prostu tylko tak pokazać wam to, jak wygląda. I jak też będziecie zobaczyć odcinek, jak wszystko się wcześniej wyglądało. Jak się rozbudowuje, jak się wszystko wyglądało. Bo tego na przykład tego nie było i zobaczycie, jak to zmienia się. Miałem tego nie nagrywać, ale trzeba byłoby to kurde nagrać. A takich? Tak, nie działa to na tym właśnie jest, no właśnie, nie działający. Skiny tutaj nie ma. Skiny, ja mam zbroję, tak, ja sobie zbroję. To jest farmę mamy. Bo farmy były tam. Tam gdzie, o właśnie, tam to i to. I to farmy zwierząt. To było robione na walentynki po prostu. Tu miałem jakiś mój magazyn wcześniej, ale teraz magazyn mam tam, jeszcze nie przeniesione rzeczy, ale mam magazyn.
No tu mamy taki jakby altankę. O, to jest do mojego domu i pójdziecie napisane się do magazynu. Tu jest dla zombie. Tam jest spawner zombie, tam jest farma zombie, ten. Żadny flash. O, właśnie, to jest enchanting i magazyn. Enchanting będzie przeniesiony. Jedynie mam, czekajcie. Z u góry chyba, nie? Te przypalone. Mhm. Nie przyniosą wszystkiego. O, prześpijmy się. Bo to nagrywane jest... No właśnie. Więc dobra, idziemy się przespać, a później będziemy rozwiązywać tę zagadkę. Tam. A tak wygląda w środku, już widzieliście, no. No skromnie. Tu mam kota. Tu mam ten książki, ten nowy, ten. I tu mam, bo to właśnie to jest na wersji, jak zobaczycie, jesteśmy na wersji eksperymentalnej na tym. Czyli to świat może zniknąć, więc filmik może być nagrany, więc zróbmy parę odcinków. Tak na koniec, bo to się będzie kończyć, więc dlatego to widzicie, że nagramy odcinki. Ja wiem, kto to pisze. Ten, kto się dołączy na serwer. A może wy wiecie? Tu trzeba będzie napisać właśnie magazyn, to wszystko jest tabliczki przygotowane są. A to mam grillowany ten. To trzeba będzie rozwalić już. I odbudować ten. Dobra, tu jest jedzenie są. Nie przyniesione.
Tu też były patyki. O, to są patyki, tu są. Właśnie szukałem, gdzie są patyki. No, mam magazyn, myślałem, że do magazynu wszystko włożyłem, ale nie. I tak. No i to taka altanka. Odcinek nie będzie montowany, więc nie będzie dużo robiony. Tylko będzie wrzucony. Więc to jest na plus. Bo nie trzeba robić montażu. No, klasyczny, stary. Co wcześniej się nagrywało, tylko z muzyczką w tle. Dobra, no i teraz tak pokażemy, co jeszcze tu będzie. A to będą budowle. Wcześniej już na tym robiłem próbę, jak będzie wyglądało wcześniej, inaczej nagrywając, ale dobra, zrobiłem to tak. W inny sposób trochę. No, inaczej muzykę ten odpalona jest. Dobra, i teraz to wszystko tutaj wygląda. Zajmijmy się śledztwem. Trzeba zrobić tablicę śledztwa. Tu trzeba by napisać magazyn też. I farma zombie. F, A, R, N, A, zombie. M, A, G, A, Z, I, N, 3, A, N, T, I, N, G, T. Dobra, enchanting. Dobra, magazyn na przykład. Nie wiem, czy przecież enchanting. A to mam napisane, mam, więc zaraz to po co sobie przepiszę. A zobaczmy teraz. Farmę wam pokażę później. Jak ja to napisałem. Enchanting, dobra. Po angielsku.
No to idziemy ten, bo to wcześniej było w innej stronie, ja tylko zakopałem ten i zrobiliśmy teraz takie przejście. No i tutaj mamy, zombie się pojawia, tylko trzeba tu mieć jasność. No i przejdziemy i mieczem i tu spadają totem flesze. Tak to wygląda. A i przygoda jest zrobiona w starym, no w starym stylu, tak jakiś było ten, no starzy będą wiedzieć. No, niektórzy widzowie będą wiedzieć, o co chodzi. Ja mogę powiedzieć, ale to John, John, no i dobra, i tyle powiem. John, no i tyle. John, no i tyle powiem. Dobra, zostawiam tę tabliczkę. Tak, to jest w wiosce. Co trzeba zrobić teraz? Przenieśmy się na spawna. Spawn jest w dżungli. Tak jest, nie zrobiony jeszcze. A, kordy 00. Tak. Bo to na 00 jest. I to będzie coś tu będzie się zrobione będzie. Idźmy dalej. Mesa nie, sawanna nie, mesa, sawanna, cherry biom. Wioska pierwsza. A więc już w wiosce drugiej. Tam połowa osób już gra, stwierdziliśmy, że chcieliśmy skończyć zrobić, a to coś nie wyszło, bo coś ktoś się dołączył. To nie ma nic żadnych poszlak. Weźmy na statek. No te wszystkie rzeczy to ja odkryłem. Nie, statek jest mój. Te rzeczy wszystkie zebrane są już. To jest po co taki statek, jakbym chciał ja po prostu odpocząć. No nie ruszę się. Wiem, że na Java, wiem, że no właśnie jest taka modyfikacja, co no właśnie umożliwia, ale tutaj no nie ma jak. To było chyba łóżko było wcześniej.
No, ten statek może byłby odbudować. Zrobić taki ten. Ale tu nie ma czasu. I ten odcinek będzie krótki, bo to tylko chciałem poinformować, że coś takiego serio będzie, ale też przy okazji, no właśnie, że coś się święci się. To jest fly, po prostu, bo ja mogę używać tej modyfikacji. Można by odbudować, dobra. Statkiem, statkiem, wioska numer 2, farma świerkunie, kopalnia, taf, tuf, coś tutaj. Ok, to nie wiem, to jest do netheru chyba. Tu w netherze już. Ametyst, kopalnia numer 2, piramida, która też będzie przerobiona. Gravel. Piramida, która będzie przerobiona. Co tu jest zostawione, że to jest... To będzie po prostu przerabiane. Będzie wykupywane i robione te, wiecie, takie. Czekaj, jak to jest stąd wyjść? Wiem, ale... No bo weźmy głównym wejściem. Czy się da wejść? Nie da się, bo on jest pod ziemią. No właśnie, pod ziemią jest. Ale zakopana trochę jest. Tak, ale zakopana jest. Jedyne wejście to jest tutaj. I to tyle. I to tyle chciałem pokazać chyba to. No i to już koniec będzie. Nie będzie montowane. Tu bambusy. Mój domek, drzewa. Żelazo. Ametyst i to, dobra. No i wracamy się do mojego domku. I tu kończymy tutaj. Chciałem tylko zainformować, że coś takiego będzie. Dziękuję za oglądanie, to tyle. To jest krótki odcinek, nie będzie montowany, będzie po prostu rzucone będzie bez montażu. O, widzieliście, o tym nagrywany był. I tam parę rzeczy widzieliście.
Ale no to no musiałem, bo przeszkadzało mi to, a zapomniałem cięcie zrobić. A takie wpadki też były. Nieraz pokazywane. Więc to tyle. Żegnam was. Bye, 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 bye.